Siemaneczko widzowie, tutaj Filip i pokazuję sklep trzeciego października, więc, yy, więc tak. Yy, pakiet Komanda z krypty, yy, pakiet Fortnite Kościste Komando, yy, jeszcze jest Maniaczka, mroczy, mrocz, mroczno serca, Walkiria, Zamieć, Komandowska, pełny przechył, zabawa, bardzo fajna emotka, załamka i jeszcze malowanie z drugiego sezonu, ono jest superowe. Takie o, strzasenny lód. No więc, pa pa.